Znasz drzewo, które robi wrażenie? Zgłoś je jako pomnik przyrody. Zobacz, jakie to proste. Najpierw sprawdź, czy drzewo ma odpowiedni obwód pnia. Mierzymy. sto trzydzieści centymetrów od ziemi. Jeśli drzewo ma kilka pni, zmierz każde z osobna. Trafiłeś na przeszkodę? Wybierz miejsce tuż poniżej lub powyżej, jak najbliżej stu trzydziestu centymetrów. Określ gatunek i zaproponuj nazwę dla przyszłego pomnika przyrody. Uzasadnij, dlaczego to właśnie to drzewo powinno nim zostać. Pamiętaj, nie każde drzewo się kwalifikuje, ale kryteria łatwo sprawdzisz na naszej stronie. Tutaj link do formularza. Uzupełnij formularz dostępny na stronie w w w kropka wroclaw kropka p l pomnik przyrody. Dołącz pomiar, zdjęcia, opis drzewa i informacje dotyczącą własności działki, na której się znajduje. To może być pierwszy krok do ocalenia wyjątkowego drzewa.